To jeszcze do niedawna była taśma filmowa. Konserwacja tych materiałów filmowych, tych taśm jest właściwie wyścigiem z czasem. Cyfryzacja tych najstarszych filmów jest jedynym sposobem na ocalenie tych filmów od zapomnienia, ocalenie ich od zniszczenia i zachowanie ich dla przyszłych pokoleń.
Obraz filmowy to nie tylko przepisanie tego obrazu i dźwięku na wersję cyfrową, ale także jego rekonstrukcja.
Tak, ja.
Każda prawie że instytucja, czy archiwa, czy inne tego typu instytucje mają jakieś zasoby audialne i audiowizualne i trzeba je po prostu zabezpieczyć, a w miarę możliwości zrekonstruować.